Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na makijaż. Apelowałyście, że chcecie więcej makijażu na moim kanale, więc dzisiaj spełniam Waszą prośbę i zrobię makijaż ten, który mam w tym momencie na sobie. Natomiast nie będzie to taki zwyczajny tutorial, tylko tak jak widzicie po tytule chat makeup, coś podobnego co robi Hania Digital Girl, czyli będę dzisiaj używać kosmetyków, które są nowe w mojej kosmetyczce. Dużo rzeczy nowych kupiłam na promocji w Rossmannie, tej minus 49% i zastanawiałam się, jak pokazać Wam te kosmetyki. Stwierdziłam, że właśnie zrobienie makijażu z użyciem tych wszystkich kosmetyków będzie chyba najlepszą propozycją. Być może część z tych kosmetyków pojawi się później w ulubieńcach, więc będzie taka bliższa recenzja, natomiast dzisiaj będzie właśnie makijaż, taki test na żywo, można powiedzieć. Jeżeli propozycja tego makijażu Wam się podoba i jeżeli chcecie wiedzieć właśnie, jakich kosmetyków użyłam, to serdecznie Was zapraszam do oglądania. No to zaczynamy. Użyję dzisiaj mojego nowego podkładu, to jest Max Factor Facefinity 3 w 1. Ja posiadam go w kolorze Sand numer 60. Tak on wygląda z bliska, ma pompkę, bardzo ładne, solidne opakowanie i kupiłam go w tej promocji rossmannowskiej minus 49%, więc zapłaciłam za niego około 30 zł i jest to podkład przeznaczony głównie dla skór tłustych i mieszanych, ponieważ daje wykończenie matowe, no i ma całkiem niezłe krycie. Używałam go przez ostatni czas, bardzo jestem z niego zadowolona, no i dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda na mojej twarzy właśnie przed i po nałożeniu. Nałożę go pędzelkiem z Sephory numer 45. No i tak ten podkład wygląda nałożony na twarz. Bardzo fajnie stapia się ze skórą, natomiast nie wiem, czy nie wolę go nakładać palcami, bo wcześniej właśnie nakładałam go palcami i jakoś tak lepiej się stopił ze skórą, natomiast tym pędzlem troszeczkę musiałam walczyć ze smugami, więc jeszcze będę go pod tym względem testować. Nie używałam go z Beauty Blenderem, podejrzewam, że z Beauty Blenderem jego wykończenie będzie najładniejsze. On chwilę po nałożeniu właśnie tak troszeczkę zastyga, wtapia się i wygląda bardzo naturalnie, daje taki efekt flawless. Ja jestem z niego na razie bardzo zadowolona. Teraz nałożę korektor i to też jest korektor, który jest u mnie od bardzo niedawna, ale jest na YouTubie bardzo znany. Zgadnijcie co?
Collection, oczywiście Lasting Perfection. Korektor, który od dawna mnie bardzo tak zastanawiał i od dawna chciałam go mieć, ale przekonał mnie tak w 100% do siebie, gdy Maxineczka na mojej twarzy go używała. I koleżanka z Londynu mi go przywiozła. Ja posiadam numer 1, to jest dokładnie 1 Fair. I myślę, że jest to odcień właśnie taki idealny pod oczy, bardzo jasny. Korektor jest bardzo treściwy, zaraz zresztą zobaczycie, jak wygląda pod oczami i na powieki również będę go nakładać jako bazę pod cienie. Korektor nałożony, jak widzicie, że bardzo mocno mam rozjaśnioną okolicę oczu właśnie i powieki i właśnie tutaj pod oczami. Zaraz to koniecznie przypudrujemy, efekt będzie troszeczkę bardziej naturalny. Na twarz nakładam puder, który akurat nie jest u mnie nowy, bo żadnego nowego pudru przez ostatnie miesiące nie kupowałam. To jest po prostu Kryolan puder z serii Dermacolor Light Setting Powder Matte, czyli taki utrwalająco matujący puder w kolorze M2. I nałożę go Hakuro H55. Twarz przypudrowana, więc teraz przejdę do brwi i użyję kolejnej nowości, tym razem Maybelline Color to Twarz przypudrowana, to teraz przejdę do brwi i użyję kolejnej nowości. To będzie Maybelline Color Tattoo w kolorze 40 Permanent Taupe, czyli takim kolorze bardzo zimnego brązu. Użyłam go dopiero u siebie chyba raz albo dwa razy, nie jestem w 100% pewna, czy ten kolor mi pasuje. Tutaj też ciekawa jestem waszej opinii. No i przechodzę do malowania. Będę malować pędzelkiem numer 85 Hakuro. Cóż, różnica jest dosyć znaczna. Nie wiem, czy ten kolor nie jest dla mnie zbyt szary. Zaraz jeszcze go oczywiście wyczeszę. Chcę, żeby on troszeczkę zasechł na tych brwiach, wtedy łatwiej go będzie wyczesać.
Cóż, wygląda to trochę chyba dziwnie. Chyba faktycznie nie jest to do końca mój kolor. Jest trochę zbyt szary. Ja zazwyczaj wybieram kolory, które są raczej cieplejsze, jeżeli chodzi o brwi. Myślę, że dla blondynek o nieco chłodniejszym typie urody niż mój, bardziej się ten kolor sprawdzi. Natomiast jeżeli chodzi o sam produkt, to bardzo, bardzo dobrze się nim maluje brwi. Naprawdę bardzo łatwo namalować taki zdefiniowany kształt. Wyczesałam troszeczkę ten produkt, nadal on wygląda trochę dziwnie, ponieważ mam bardzo blade oczy, nie mam nic umalowanego na oczach. Zaraz zobaczymy, jak po zrobieniu oka wszystko będzie wyglądało. I dzisiaj użyję kolejnej nowości, tym razem będzie to paleta z L'Oreala, również kupiona na promocji w Rossmannie. Posiadam kolor E2 Nude Lingerie i to jest piękna paleta właśnie taka, takich odcieni nude, bardzo świetlistych, jasnych dosyć. Świetna jest na dzień, chociaż taki mocniejszy wieczorowy też no, dałoby się wykonać tutaj z pomocą tego ciemniejszego cienia. Zaraz zobaczycie, jak te kolorki wyglądają na moich oczach. Bardzo mi ta paleta podpasowała. Jej cena bez promocji to jest około 40 chyba 7-50 zł, więc zapłaciłam połowę tej ceny. I drugi cień, którego użyję, również z L'Oreala, to jest kolor Infallible 002 Hueless Beige i to jest przepiękny kolor, taki beżowo-szampański, kolor bardzo mocno błyszczący, sprasowany, więc zaraz zobaczycie, jak będzie wyglądał na moim oku. Makijaż oka zacznę właśnie od tego cienia, tak on wygląda tutaj w pojemniczku, jest naprawdę bardzo piękny i nałożę go w wewnętrznym kąciku. Użyję do tego mojego ulubionego pędzelka, to jest Inglot 13P. Cień nałożony, teraz przejdę już do tej palety i użyję tego dosyć jasnego, świetlistego brązu na całą ruchomą powiekę. Następnie w wewnętrznym kąciku nałożę ten ciemniejszy cień i również nałożę go w załamaniu powieki i będę cieniować.
Do nakładania i rozcierania używam pędzelka 217 z MAC-a. Ok, mamy troszeczkę to oko już przyciemnione. Na dolnej powiece użyję tego cienia takiego brudnego różu oraz w wewnętrznym kąciku, przepraszam, w zewnętrznym kąciku tego również ciemniejszego. Ok, cienie nałożone. Myślę, że kolorystyka tej palety jest niesamowicie uniwersalna. Chyba każdemu będą te cienie pasowały. No i jest to świetna paleta na dzień właśnie, bo to są dosyć jasne odcienie, właśnie uniwersalne, twarzowe. Jedyne co, no to są dosyć mocno błyszczące, ale raczej nikt sobie nimi krzywdy nie zrobi. Pigmentacja jest, myślę, tak w sam raz. Dzisiaj używam ich bez bazy, mam jedynie korektor nałożony na oczach, no i myślę, że dają radę. Bardzo dobrze mi się ta kredka sprawdza, jest trwała, łatwo się nią maluje, no i ten taki cielisty kolor bardzo odświeża spojrzenie i otwiera oko. I teraz użyję kolejnej nowości, czyli eyelinera również z firmy L'Oreal. To jest dokładnie Super Liner Black Liqueur, kolor czarny, ale taki bardzo błyszczący czarny. On jest drogi, bez promocji kosztuje chyba 47 zł albo coś takiego, naprawdę sporo. No zapłaciłam połowę ceny właśnie też na promocji w Rossmannie. Od razu Wam powiem, że jest to niesamowicie trwały eyeliner, no i łatwo się nim maluje, zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Narysowałam nim taką dosyć w sumie skromną, lekko tylko wywiniętą kreskę właśnie na górnej powiece. Teraz zabieram się za drugie oko.
Kreseczki namalowane. No nie są może jakieś tam super, ekstra idealne, ale powiedzmy, że mogą być. I jeszcze na górnej linii wodnej narysuję czarną kreskę, żeby nie było prześwitów między powieką, właśnie między linią wodną, a właśnie tą czarną kreską. I zrobię to kolejną nowością, czyli taką kredką, kolem z Maybelline i to jest Master Kajal, właśnie Kohl Liner, czyli taka czarna kredka, której się nie temperuje i która jest właśnie idealna przede wszystkim na linię wodną i spróbujemy nią użyć właśnie na górnej linii wodnej. Ok, ja mam troszeczkę wrażliwe oczy, więc bez chusteczki się nie odbyło, ale generalnie jest to całkiem spoko produkt, łatwo i szybko się nim maluje, więc jeżeli czegoś takiego poszukujecie, to jest w porządku. Teraz przechodzę oczywiście do wytuszowania rzęs i użyję dzisiaj mojej nowej maskary, której nie używałam jeszcze ani razu, nie mam pojęcia, jak się sprawdzi, więc zobaczymy. To jest Maybelline Colossal 100% Black Mascara i jej szczoteczka wygląda w ten sposób, czyli jest to szczoteczka po prostu taka dosyć duża, klasyczna, nie silikonowa. Tak wyglądają rzęsy po umalowaniu, tak przed, więc myślę, że jest duża różnica i naprawdę w tym momencie bardzo mi się efekt tego tuszu podoba. Daje faktycznie bardzo czarny kolor, mocno podkreśla rzęsy, pogrubia i jakoś specjalnie ich nie skleja, więc na razie jestem bardzo zadowolona. Przechodzę do drugiego oka. Ok, rzęsy wytuszowane, oczy myślę, że możemy uznać za skończone, efekt mi się podoba. Raczej jest to dzienny makijaż na razie, ale możemy wiadomo zawsze użyć na przykład ciemniejszego koloru na ustach i zrobić z tego makijażu makijaż wieczorowy. Natomiast jeszcze cały makijaż nie jest skończony, użyję teraz jeszcze bronzera, różu oraz rozświetlacza i jako bronzera użyję również nowości, czyli bronzera Astor Skin Match Forever Bronzer. To jest taka świetna mieszanka poczwórna i ja mam kolor 002 Brunet i bardzo mi się podoba to, że właśnie jest to mozaika, mieszanina czterech kolorów, I możemy sobie użyć albo jakiegoś pojedynczego z nich, albo użyć wszystkich naraz i są to zarówno chłodne, jak i ciepłe odcienie. Efekt jest taki dosyć wielowymiarowy, zaraz zresztą zobaczycie. Nałożę go oczywiście pod kości policzkowe, co prawda moja twarz nie jest, jakby nie ma takiego kształtu, który trzeba mocno konturować, szczególnie tutaj właśnie pod kośćmi, ale czasami jednak lubię sobie te policzki zaznaczyć. Użyję do tego pędzelka Hakuro H15, którego zawsze używam do bronzera właśnie. I sobie troszeczkę te kolory wymieszam. Kości policzkowe myślę, że skończone, ale jeszcze troszeczkę nałożę bronzera tutaj na spód brody, żeby troszeczkę moją twarz tak optycznie skrócić, bo jest trochę długa, tak jak możecie widzieć. I również trochę bronzera, tych raczej jasnych odcieni teraz używam tutaj na granicę czoła, również żeby twarz troszeczkę optycznie skrócić. Konturowanie skończone. Teraz jeszcze użyję różu i też to będzie produkt u mnie nowy. To jest Golden Rose Terracotta Blush w kolorze 02 i to jest taka mieszanka kolorów, no różnych odcieni różu. Jest to dosyć chyba taki dosyć błyszczący róż. Zobaczymy, jak będzie wyglądał. Do tej pory tylko raz u mnie go używałam, więc jeszcze tak nie mam żadnego zdania o nim. No i tak ten róż wygląda. Kolor jest dosyć mocny, bardzo fajnie napigmentowany i bardzo mocno błyszczący, więc tylko dla osób, które lubią naprawdę mocno błyszczące kosmetyki, no bo widać w nim takie dosyć spore drobinki, ale generalnie róż mi się podoba. Na sam koniec już, przepraszam, dwie rzeczy, czyli rozświetlacz oraz usta. Jako rozświetlacz użyję mojego ukochanego rozświetlacza, o którego zawsze wszyscy się pytają. Mam go chyba w każdym filmiku na policzkach i naprawdę zawsze dostaję mnóstwo pytań. To jest oczywiście Mary Luminizer z firmy The Balm i nałożę go moim ulubionym pędzelkiem Hakuro H22 na szczyty kości policzkowej, ale naprawdę niewiele, ponieważ już i tak mi się tutaj dosyć dużo błyszczy i zawsze używam go również tutaj lekko nad brwią.
No i jeszcze musimy przejść do ust na sam koniec już. Najpierw zetrę to, co mam teraz, czyli balsam. I nałożę błyszczyk Bourjois Effect 3D, natomiast w nowym kolorze. Wcześniej zawsze używałam koloru numer 51, czyli takiego bardzo jasnego różu, natomiast teraz wybrałam troszeczkę mocniejszy, taki koralowo-różowy kolor, ale również bez drobinek, jest naprawdę przepiękny, chociaż używałam go dopiero tylko raz, więc teraz też jest takie moje pierwsze wrażenie. Zaraz zobaczycie, jak wygląda na moich ustach. No i tak ten błyszczyk prezentuje się na moich ustach i to jest numer 59, zapomniałam Wam powiedzieć. Również to jest zakup z promocji z Rossmanna. Te błyszczyki kosztują zwykle o 30-31 zł, zapłaciłam za niego chyba 15,80, więc naprawdę za taką cenę warto. Zresztą to są moje ulubione błyszczyki ze wszystkich, których kiedykolwiek miałam okazję używać. Bardzo lubię taki mokry efekt, który dają na ustach. Tak więc tak prezentuje się gotowy makijaż. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się podobał, bo nakręcenie go zajęło mi naprawdę dużo czasu. To jest bardzo pracochłonne wbrew pozorom. Makijaż jest podkreślający urodę, delikatny, bardzo, bardzo uniwersalny. Myślę, że chyba każdemu takie kolory powinny pasować. Ja generalnie taki makijaż bardzo lubię i często noszę, gdy nie chce mi się bawić z kolorami, gdy po prostu chcę jakiś taki makijaż właśnie podkreślający urodę, naturalny. Myślę, że to jest idealna propozycja na dzień. Serdecznie polecam. Zostawcie koniecznie kciuka w górę, jeżeli jesteście na tak. Jeżeli chodzi o ten film, zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do następnego razu. Pa, pa!